To nie jest właściwy czas na gromadzenie wielkogabarytów. Ich wywóz zaplanowany jest dopiero na marzec, a to dopiero wierzchołek śmieciowej góry lodowej.
Przy tym śmietniku, przy tamtym, bo ja tam dalej trochę mieszkam, to to nie idzie żyć, a jeszcze latem, no to przecież to wstyd i hańba, żeby takie coś było w dwudziestym pierwszym wieku.
Na pewno nie wygląda, jak to całe hałdy tego leży.
To jest bardzo niefajnie, jak ludzie zaśmiecają naturę.
Tutaj po prostu plastiki znajdują się w tamtych czarnych, także...
W gminie Tułowice pojawia się także problem z właściwą segregacją odpadów przez mieszkańców. W koszach znajdują się frakcje, które nie powinny się tam znaleźć.
Papier do niebieskiego.
Do zielonego wrzucamy szkło.
Do brązowego bio. Do czarnego zmieszana.
Plastik do żółtego to nie jest takie trudne.
To już trwa od ponad dziesięciu lat, odkąd weszła ustawa w dwa tysiące trzynastym roku o utrzymaniu czystości porządku w gminach. Największy problem, jeśli chodzi o segregację, na pewno tkwi w budowie wielorodzinnej. Tam przede wszystkim ludzie są anonimowi, nikt nikogo nie złapie za rękę.
Dorośli w tym przypadku powinni uczyć się od dzieci, jak segregować odpady i co robić z ich nadwyżką.
Pokłóciły się raz kosze na śmieci, który z nich jest ważniejszy dla dzieci, bo gdy w szkole stanęły dumnie, korzystali z nich wszyscy tłumnie.
Kosz na papier przechwalał się co dzień. Ja najwięcej odpadków mam w sobie. Spójrz, a w dodatku tak piękne i czyste. Spójrzcie, rysunki, kartony i, i listy, wycinanki i zdjęcia z folderów, kolorowe skrawki papierów, twórczość dorosłych i dzieci. To dopiero są super śmieci.
Na to kosz na odpady z plastiku.
Też mam w sobie śmieci bez liku. Te foliówki, zakrętki, butelki. Potencjał jest naprawdę wielki. Moje śmieci można przetwarzać, by planety tej nie narażać.
Nagle jeden z nich jak nie wrzaśnie.
Twoje śmieci są najgorsze właśnie. Plastik straszną zakałuje z ziemi. My go tutaj wcale nie chcemy.
Kosz od plastiku nie lubił krytyki, więc bardzo szybko zaczął przytyki.
A ty za to śmierdzisz okropnie. Dobrze, że stoimy przy oknie.
Na to odrzekł pojemnik na szkło.
Nie obrażaj go, on jest bio. Czy warto, koledzy, się kłócić? Dzieciom mamy uwagę tu zwrócić, że odpady bardzo ważna sprawa, a segregacja to wcale nie zabawa.
Kosz od papieru przyklasnął temu. Wreszcie zrozumiał sedno problemu.
Mój drogi, święta racja. Najważniejsza jest edukacja.
PSZOK, czyli punkt selektywnej zbiórki odpadów komunalnych, to miejsce, gdzie te właśnie śmieci, aktualnie zalegające przy wiatach śmietnikowych, powinny zostać oddane.
Każdy mieszkaniec, który opłaca opłatę za śmieci, może tutaj przyjść w godzinach otwarcia P S Z O K u i oddać śmieci. Wtorek i czwartek jest w godzinach od godziny czternastej, cztery godziny do godziny osiemnastej, natomiast w sobotę jest od godziny dwunastej do godziny szesnastej.
Za osoby niepoprawnie segregujące odpady niestety koszty ponoszą wszyscy mieszkańcy gminy. Niespełnienie wymaganego poziomu procentowego wskaźnika segregacji przez mieszkańców wiąże się z karami nałożonymi na gminę.
Musimy doprowadzić do tego, żeby ta segregacja się poprawiła, żeby w odpadach zmieszanych no nie były elementy i frakcje, które podlegają segregacji. Koszt rośnie, gmina nie osiąga wymaganych wskaźników poziomu segregacji, a musimy ten wskaźnik osiągnąć na poziomie pięćdziesięciu procent. Analiza dokumentów, raportów z ilości wywożonych odpadów, łącznie w tym segregacji, no nie ma właściwego procentowego w, w udziału, który został ustalony przez uchwałodawcę. I niestety w konsekwencji możemy się spodziewać z karami finansowymi, które obciążą gminę i obciążą niestety wszystkich mieszkańców gminy Tułowice.
W ubiegłym roku PSZOK w Tułowicach przyjął i wywiózł ponad dwieście sześćdziesiąt trzy tony odpadów. Pamiętajmy jednak, że to koszt odpadów zmieszanych jest tu najdroższy. Pilnujmy się wzajemnie i przestrzegajmy zasad. Być może to kierunek zmian nie tylko związanych ze środowiskiem, ale także zatrzymaniem podwyżek związanych z odbiorem odpadów w gminie Tułowice.
Ci, co lubią segregację, otóż oni mają rację. Gdy w osobne pojemniki lecą papier, szkło, plastiki. Cały świat jest w naszych rękach, właśnie o tym ta piosenka. Możesz dbać o cały świat, chociaż masz niewiele lat. Cały świat jest w naszych rękach, właśnie o tym ta piosenka. Możesz dbać o cały świat, chociaż masz niewiele lat.